Tada! Cześć, witajcie! Oto jest mój wymarzony, wyczekany Matyldobus.
U Matyldy za płotem.
Zawsze marzyłam o zakupie większego auta, większego od zwykłego samochodu osobowego, bo prawo jazdy mam już bardzo długo, ale nigdy nie mieściły mi się moje ulubione buty, kapelusze i sukienki. A teraz mam swoją taką małą garderobę na kółkach. Oczywiście nie jest to samochód do przewożenia ciuchów. Będę się nim przemieszczała po Polsce, poznawała nowe miejsca, spotykała fantastycznych ludzi. Może kiedyś się gdzieś spotkamy, wypijemy razem kawę. Opowiecie mi swoje historie. Co to jest za samochód? Volkswagen Transporter T5, rok produkcji 2012. Dieselek, 140 koni, wystarczy. Sprawdziłam, mało pali, na trasie 5,8. Rewelacja. Jednym z udogodnień, na które dosyć długo namawiał mnie mój mąż, jest Webasto, które tutaj zamontowaliśmy. Żeby nie było, to nie jest tak, że ono podgrzewa tutaj siedzenie, tylko powietrze ciepłe jest wdmuchiwane do tyłu. Manualna skrzynia biegów, moja ulubiona, bo miałam różne przejścia i cyrki z automatycznymi skrzyniami biegów, także wybieram manualną. To chodźcie do środka. No wiem, wiem, nie ma tu wypasionej kuchni, szafek, szuflad, ale mam takie małe kieszonki, niezbędnik, na pewno się przyda na różne skarby. Mąż mówił, że królowa zawsze musi mieć swój tron, więc mam i tron. Mam nadzieję, że nie będę musiała go używać, ale w nagłych sytuacjach jest i będzie ze mną jeździł. Ocieplona podłoga, więc nawet bez materaca daje radę. Dzięki Krzysiu za pomoc. Pełna profeska. Kupiłam materac o grubości 10 cm i wymiarach 120 na 200. Co prawda 7 cm musieliśmy ciachnąć, ale jest super. W tej chwili mamy 5 miejsc, ale moim marzeniem kolejnym jest zastąpienie tych przednich foteli dwoma fajnymi, obracanymi fotelami. Może podpowiecie, gdzie można takie znaleźć, zamówić, zamontować. No i przede wszystkim, żeby nie przewyższyła ich cena ceny <laughs> całego auta. Na pierwszy serwis oddaliśmy Matyldobusa w zaufane ręce. Dzięki Wojtek, dzięki Kazik za pomoc. Wiedzieliśmy, że dziesięcioletnie auto będzie wymagało pewnego dofinansowania, żeby wyszykować je do jazdy. Nie znam się na blacharce, więc jak znajomy fachowiec powiedział mi, że ruda siedzi pod podłogą, to nie wiedziałam, o co mu chodzi.
Szybko dowiedziałam się jednak. Okazało się, że ta mała inwestycja musiała wynieść 10 koła. No wiecie, piaskowanie, jakieś zabezpieczanie, zaklejanie, wymiana jakichś drobnych elementów, spawanie. To wszystko wymagało dużo fachowej, precyzyjnej pracy. Auto zostało zabezpieczone i mogę spać spokojnie. Najwyżej kupię kilka kapeluszy mniej w tym roku, trudno. Nie jest łatwo manewrować tak długim autem. Wiecie, kwestie parkowania, cofania, przemieszczania się, zwłaszcza w dużym mieście. I szukałam jakiegoś rozwiązania, które by mi ułatwiło życie. I znalazłam, pokażę Wam, taka mała kamereczka. I jest. Przed wyruszeniem w podróż zaopatrzyłam się w kilka gadżetów. Przede wszystkim 20-litrowy baniak na wodę z takim kranikiem. Będę tego używała do mycia czy do mycia naczyń. Mam jeszcze takie najazdy dla tych, którzy nie wiedzą, do czego to służy. Jak wjadę w jakiś nierówny teren, stosujemy takie najazdy, żeby sobie po prostu wyrównać <laughs> z poziomicą. Jeszcze jeden gadżet, najmniejszy, ale wydaje mi się, że najważniejszy. Czujnik, który wykrywa 3 gazy. Pierwszy, od którego miałam zacząć? Nie będę się ruszać, tylko powiem. Aha, dobra. Pierwszy narkogaz, czyli taki, który mogą użyć po prostu przestępcy. Wiadomo, mam nadzieję, że nigdy to się nie zdarzy, ale lepiej stosować. Drugi wykrywający propan, butan w przypadku, kiedy przewozimy jakieś butle gazowe. No i w związku z tym, że zamontowaliśmy Webasto, no to jakieś spaliny, czad, który może się ulatniać w przypadku, kiedy pójdziemy spać, będziemy mieli włączone Webasto i byłaby jakaś nieszczelność w układzie. Wtedy taki czujnik powinien zadziałać i ostrzec nas po prostu przed jakimś niebezpieczeństwem, a wyje cholernie mocno. Zaraz zwieje mi ten kapelusz. Musicie jeszcze zobaczyć ten projekt Matyldy za płotem i oklejenie busa. To zasługa naszego zaprzyjaźnionego grafika Wojtka. Dzięki, Wojtek. No i słuchajcie, ruszam w podróż. Będę w małych, większych miejscowościach, także wypatrujcie busa, róbcie zdjęcia, napiszcie, gdzie chcecie, żeby Was odwiedzić, subskrybujcie i mam nadzieję do zobaczenia.
U Matyldy za płotem.